Siemano, z tej strony Kuba i Adam. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejną nowością, o której już wspominaliśmy. Jest to jedna z grubszych nowości na przyszły sezon, na ten i przyszły sezon. I jest to, co Adam?
Trek Rail.
Nowy Trek Rail. Nowy Rail, czyli totalnie nowa generacja. Adam, pierwsza jakaś rzecz, która w ogóle Ci się, co Ci rzuca na myśl, jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy tą generacją a poprzednią generacją? Bo mi się rzuca jedna od razu. <laughs> Tak.
Koło. Względem generacji poprzedniej w tym rowerze zostały zastosowane koła w dwóch rozmiarach, czyli przysłowiowy malet, mulet. Z tyłu mamy koło dwadzieścia siedem i pół cala, a z przodu dwadzieścia dziewięć. Odpowiem od razu na twoje pytanie, które widzę, że już chcesz zadać.
No, ja, nie, nie, ja już wiem właśnie. Ja, to nie miało być pytanie, to miało być zdanie, które jasno mówi, że tutaj koła dwadzieścia dziewięć cali nie zamontujemy.
Nie włożymy.
Jakie jeszcze różnice, Adam?
No, różnice polegają jeszcze na...
Mówimy na razie o ramie, no nie? To w sensie, jeżeli chodzi o geometrię.
No tutaj zdecydowanie rzuca się pewnie w oczy kąt rury podsiodłowej. Został mocno wypionowany względem poprzedniej generacji.
Mhm. Patrząc na ten rower, pierwsza, może nie pierwsza, ale kolejna rzecz, która e, rzuca mi się w oko, to jest brak tutaj klapki, klapki, no tak to nazwiemy, maski, <laughs> gdzie możemy wyciągnąć baterię. W poprzedniku tutaj ona była, wyciągaliśmy sobie elegancko baterię. Jak to jest w tym przypadku? Gdzie baterię wyciągamy i czy w ogóle ją wyciągamy?
No to tak, faktycznie bateria w poprzednim roczniku była po stronie napędowej od boku ramy.
Mhm. W sensie wyciągana, tak? Mi wkładana, wyciągana.
Tak, ona wychodziła w taki sposób od boku.
Mhm.
W kolekcji dwa tysiące dwudziestym piątym sytuacja wygląda w taki sposób, że baterię wyjmujemy od dołu. Myślę, że tutaj nastąpiła największa rewolucja. Pojemność baterii w każdym z modeli wynosi osiemset watogodzin z możliwością, z możliwością rozszerzenia jej dodatkowo o dwieście pięćdziesiąt watogodzin z baterią bidonem, extenderem.
Pięknie. To już jest dużo, nie? Extenderem.
Także zasięgi mamy już tutaj przepotężne, wycieczki górskie, no zaryzykuję stwierdzenie, że końca nie mają w tym momencie. Jak chodzi o silnik, jest to delikatnie odświeżona wersja poprzedniej generacji Boscha C X czwartej generacji. Tutaj mamy C X piątej generacji, jest troszeczkę lżejszy, dopracowany w szczegółach, ale jego moc i inne parametry pozostają na tym samym poziomie.
Mhm. Okej. Zostało.
Co ciekawe, bateria z nowej generacji, mimo tego, że jest jakby większej pojemności, waży tyle samo dokładnie, ile bateria z poprzedniego.
Widzę jeszcze tutaj, że pojawił się znany mi z mojego rowera, nie wiem jak to nazwać, element, który zmienia progresję dampera i również można tutaj zainstalować, bo to chyba nie są, to są miski zero, ale można zainstalować miski zmieniające kąt główki, tak?
Tak.
I z tego co pamiętam, to tego w starym railu nie ma.
Nie.
Jeszcze jest Minolink, który występuje, ale te dwa elementy to są nowości.
Tak, w przypadku Raila jest to nowość. E, Minolink jest już e, dobrze znanym e, systemem zmiany geometrii i kąta główki, no ale dodatkowo w tej wersji dostajemy e, flip chipa takiego z możliwością zmiany progresji dampera.
Hmm?
No i kwestia sterów, e, które dodatkowo też pozwalają wypłaszczyć kąt główki o kolejne e, pół stopnia.
Jeżeli mowa o dopasowaniu rowera pod ridera, to powiedz mi, Adam, czy kojarzysz może, jaki maksymalny skok widelca jesteśmy w stanie tutaj do przodu założyć?
Mm, W przypadku Raila jest to sto osiemdziesiąt milimetrów. E, Jak chodzi o widelec, z tyłu nie ma możliwości zwiększenia skoku zawieszenia.
Okej. Okej, ale z tego, co mi wiadomo, to seryjnie w tym rowerze jest z przodu sto sześćdziesiąt skoku i z tyłu też sto sześćdziesiąt skoku. A znaczy to to, że jest zwiększony skok względem poprzednika o dziesięć milimetrów z tyłu, bo w poprzedniku było z tyłu sto pięćdziesiąt.
Mhm. Tak.
Czyli tutaj mamy ekstra, to w sumie jest bardzo ważna kolejna różnica. Z tyłu mamy ekstra dziesięć milimetrów skoku. Myślę, że większość różnic wymieniliśmy. Przejdźmy teraz sobie do rozmiarówki, Adam. Jakie rozmiary występują w przypadku Raila?
W przypadku Raila występują cztery rozmiary. Jest to rozmiar S, M, L i X L. Przy czym S K jest, e, jedynym możliwym rozmiarem na dwóch kołach dwudziestosiedmiu i pół calowych.
Ok.
Nie występuje możliwość.
Czyli przód, tył, rozumiem, że mamy małe koło.
Tak.
Widzę, że mamy tutaj dwie aluminiowe wersje Raila. Ten wygląda dosyć podstawowy. Jest to Rail
pięć.
i Rail.
Y, osiem.
<laughs> I to są dwie jedyne aluminiowe wersje tego rowera.
Tak.
Jeżeli chodzi o karbon, co mamy dostępnego?
No, jeśli chodzi o wersje karbonowe, jest tutaj już troszeczkę więcej opcji do wyboru.
Trzy.
Mamy Raila dziewięć siedem, później mamy Raila dziewięć osiem w wersji na wyposażeniu z zawieszeniem Foxa i osprzętem T-Type'a.
Tak, tak. To, to jest, to jest bardzo ciekawe, no właśnie, bo jest tak jak powiedziałeś, Fox Performance G X T Type lub ciut gorsze, znaczy ciut gorsze, no, e, lub, lub nie, nie elektryczny napęd Shimano X T, ale zawieszenie Ultimate i to tak, przepraszam, tak, od RockShoxa i to w, naprawdę wydaje się być w sumie mega, mega fajną opcją, nie?
Nieelektryczny napęd X T. Mhm. Od RockShoxa. Mhm.
Ten e, elektryk trochę też napęd szybciej z, zżera, że tak powiem, nie? Jeżeli chodzi o kasetę, łańcuch i tak dalej, trochę to bardziej cierpi. Także może trochę tańszy napęd, a super zawieszenie. Także na pewno jest to opcja, nad którą bym się pochylił, jeżeli bym taki rower.
No na pewno jest to fajny ruch ze strony Treka, że daje możliwość wyboru, e, roweru w różnych specyfikacjach zawieszeń.
Szkoda, że, szkoda, że nie ma tego Ultimate'a, nie? RockShoxa i G X-a T-Type'a, to już w ogóle...
No ale to jest dziewięć dziewięć model jeszcze, więc łączy wszystkie smaczki.
Tak, tak, wiadomo. No i tak jak już powiedziałeś, model dziewięć dziewięć.
No, w dziewięć dziewięć też wychodzi w dwóch opcjach, jest na napędzie X X i X zero.
Mhm.
Wszystko w wersji T-Type. No obie są już na tyle dopasione, że ciężko jest się tam do czegokolwiek przyczepić.
I wszystko na RockShoxu.
Tak.
Okej.
Wersje są też tam wyposażone już w A X S, sztyce, no wszystko jest jakby w elektryce. W wersji na tej niższej grupie napędu mamy kołdy jeszcze, a w tym najwyższym, najwyższym, najwyższym modelu już mamy Maven, wszystko jest tak.
Czyli w X zero mamy kołdy, tak? A e, X X Maveny, okej, super. Fajnie, że o tym mówimy, bo ostatnio e, gdzieś przy Slashu Plus trochę narzekaliśmy te hamulce. Możecie się domyślać, e, będzie u nas do przetestowania nowy rail. Będzie to rail,
Mm, ósmy.
dokładnie ten, który tutaj stoi, w sensie nie dokładnie ten, ale e, ten model, tak?
Ten model, ale
A w jakim rozmiarze?
no pewnie w każdym. Nie wiem jeszcze dokładnie.
W każdym?
To już pytanie do, do, do bossa, co to tam zamówił.
Do szefa. Dobra. Tak czy siak będzie to Rail osiem e, i nie omieszkam się go przetestować.
Mhm.
A ty?
Ja też. Mnie bardzo ciekawi ten rower pod kątem eksploracji gór z tobołkami moimi. Zastanawiam się, jakby to się zachowywało.
A,
Miałem okazję pojeździć na poprzedniej generacji z torbą z przodu tutaj, ze spaniem i ze wszystkim i tylko czekam na to, aż się pojawi on.
mhm. A ja jestem bardzo ciekawy tego, jak ten rower będzie współpracował z małym kółeczkiem z tyłu. To naprawdę przy, yy, przy tym rowerze, który jest już jednak pełnoprawnym elektrykiem, cięższym rowerem, jak wpłynie na jego zwrotność to małe koło z tyłu. Myślę, że to może być, może być yy, całkiem ciekawe. Także dzisiaj suche fakty, a za niedługo yy, myślę, że jeżeli tylko te rowery się pojawią, to jeden z, yy, no na pewno jeden z nich zostanie przeze, prze, przeze mnie przetestowany, może <laughs> nawet yy, w śniegu, zobaczymy, w sumie fajna opcja. Podsumowując, yy, myślę, że opowiedzieliśmy trochę o podstawowych różnicach, yy, co nowego uświadczymy w nowym railu, podstawowe rozmiary i podstawowe modele, czyli taka garstka informacji, która będzie Wam przydatna, jeżeli będziecie zainteresowani tym rowerem. W kolejnym odcinku prawdopodobnie nowy Powerfly. No i co? I myślę, że czekajcie na materiał z testów. Ja się nie mogę doczekać, Adam myślę też.
Też.
Na dzisiaj to wszystko. Śliczne dzięki. Narka.
Do zaś.